Marcin Hakiel niebawem po raz kolejny zostanie ojcem. Z tej okazji tancerz i jego ukochana Dominika pojawili się w sobotę przed studiem Dzień Dobry T V N. W programie Mówię Wam rozmawiali z Mateuszem Hładkim o szczegółach przyjścia na świat nowego członka rodziny i swoim związku. Przyszli rodzice nie chcieli ujawniać płci dziecka. Zapowiedzieli jedynie, że zrobią to równo za dwa tygodnie za pośrednictwem Instagrama. Baby shower jest zaplanowane na dwudziestego pierwszego września i wtedy na swoich social mediach podzielimy się tym, czy czekamy na chłopa, czy dziewczynkę, obiecała narzeczona Marcina. Zakochani postanowili podzielić się za to na wizji imionami, jakie planują dać dziecku. Mieliśmy pomysły na imiona dosyć niestandardowe, zaczęła ciężarna. Jeżeli chodzi o dziewczynkę, to mi się bardzo podobało imię Matylda, może to nie jest jeszcze takie bardzo dziwne. Albo Olimpia też mi się bardzo podobało, zdradza, następnie przechodząc do imion męskich, a jeśli chodzi o chłopca, no to myśleliśmy o Radzimir albo Jeremi. W dalszej części rozmowy para ujawniła, że matka dziecka tancerza jest w piątym miesiącu ciąży i że w niedzielę będą obchodzić rocznicę poznania. Hładki wygadał się z kolei, że w lutym doszło do zaręczyn, a duet nie zaprzeczył jego słowom. Gdy zostali zapytani o to, czym ich obecny związek różni od tych poprzednich, głos zabrał Hakiel. Na pewno jesteśmy szczerzy ze sobą od początku. To rozróżnia ten związek od poprzednich. Nie owijamy w bawełnę. Jak komuś coś nie pasuje, to sobie o tym mówimy. I to jest dobre. Czasami lepiej jest taką cięższą rozmowę przeprowadzić niż zwlekać, mówi, najpewniej odnosząc się do małżeństwa z Katarzyną Cichopek.